I oto i on z Trading Shenzhen bez żadnych dodatkowych kosztów. Link w opisie. Otwórzmy. Wow. Xiaomi, prawdopodobnie pokrowiec w środku. Jest i telefon. Połóżmy go na razie z boku. Akcesoria. Ładowarka sześćdziesiąt siedem watów, podobna do tej, którą znajdziemy w Foldzie. No i oczywiście przewód zasilający. To są akcesoria i tutaj jeszcze mamy pokrowiec i instrukcję obsługi. Pokrowiec taki dwuczęściowy, oczywiście urządzenie do otwarcia simki. No i samo urządzenie bardzo przyjemne w dotyku. To logo jest wyczuwalne pod palcem. Mamy antenę, mamy przycisk zasilania, który jest również tutaj odciskiem linii papilarnych. Podgłaszanie, ściszanie anteny, to jest w zasięgu palca bardzo idealnie. I I R blaster, czyli podczerwień, mikrofon, dwie anteny, kolejne cztery anteny z boku. I mamy tutaj na dole tackę SIM, głośnik U S B typu C i mikrofon. No, dość mocno się palcuje. Dwie duże kamery. Hinge. Ach, fajnie. Fajnie chodzi. Zobaczmy ten zewnętrzny ekran. Dałem taką tapetkę specjalną, żeby było fajnie. I zobaczcie, ile tu jest możliwości. Ktoś tam narzekał w komentarzach na jakość e, software'u od Xiaomi, ale to, to absolutnie. To, to jest kustomizacja na najwyższym poziomie. Co sobie mogę dodać, to sobie mogę nagrywać, zegarek. I w ogóle muszę otwierać tego smartfonu, bo tu mam wszystko. I, i pogodę, i dzwonienie, i kamerę, kalendarz i tak. No. Otwórzmy. Piękna tapeta. No i oczywiście wchodzimy sobie w ustawienia, a tam moje urządzenie i tutaj mamy Snapdragona osiem generacji trzeciej. Nie wersję S, tą biedą, tylko tą najbogatszą, tą najlepszą, najmocniejszą. To jest akurat dwieście pięćdziesiąt sześć. Ja już zająłem pięćdziesiąt giga, bo narobiłem zdjęć i wideo. dwanaście giga ramu, cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt miliamperogodzin, rozdzielczość ekranów, wielkość ekranów, no i oczywiście pięćdziesiąt na pięćdziesiąt kamery, kamery najwyższej. Google News. I tutaj pięknie z tych stu dwudziestu możemy sobie przeglądać najnowsze informacje. Dodatkowo speed test, a wejdziemy sobie w ustawienia i zobaczmy, że to urządzenie ma dwie karty SIM, dwa razy w pięć G. Google Wallet.
Ktoś tutaj twierdził, że nie ma map czy coś takiego. Oczywiście są, wystarczy sobie ściągnąć w sklepie Play Google Maps, klikamy, instaluje się i proszę bardzo, mamy tutaj e, piękny nasz Rzeszów. I chcemy dojść do baru Iroma. Proszę bardzo, preview, stop, start. Na piechotę? No, może być na piechotę. Start the preview. No i leci. Zerkamy z prędkością w kamerkę, a w kamerce mamy różne funkcje. Mamy Pro, czyli profesjonalnie, tu możemy Leica, Authentic, Leica Vibrant i wiele, wiele innych opcji. pięćdziesiąt megapikseli, RAW oczywiście jest dostępny. Mamy tryb kinowy, master, mamy wideo w cztery K sześćdziesiąt z napisami, to jest bardzo fajną funkcją. Teleprompter, ale o tym już będziemy w pełnej recenzji. Z przodu również cztery K sześćdziesiąt, więc jest to bardzo fajnie. Foto i tutaj dużo szerszy, widzicie, jak zeskanował moją twarz, ale to jest technika i bach. To oczywiście możemy strzelać z drugiego ekraniku i tutaj jest też również, e, fajnie, bo jest ten beauty mode dostępny. Są filtry i to jest ich masę. Damy na normal. Jest portret i jest tak zwane, to się nazywa lusterko, czyli no co to oznacza? Ja może dam tak troszeczkę bliżej, żeby bardziej widać. Nie wiem, czy tu ostrość powinna być ok. E, możemy sobie zrobić takie właśnie zbliżenie. O, tylko może na mnie. Proszę bardzo. Jakby, no to kamera przeszkadza troszkę, no bo muszę. E, jakbyś dziewczyno chciała się przeglądnąć lub jako lusterko, no to możesz bardzo zrobić zbliżenie. I tak jestem dość daleko, ale możesz się właśnie fajnie przeglądnąć. I wideo to również dostępne. Przekręćmy. I teraz robisz tak zwanego swipe. Wracasz. No i znowu ten fo-, focik. Sweet focia, portrecik. Pięknie łapie. Dokumenty. No i więcej. I mamy tutaj pięćdziesiąt megapikseli, lightning i tak dalej. Ale wróćmy sobie. O, dokumenty może tak zeskanować? Bach. Fajne to jest. Proszę bardzo, jaka to jest technologia w dzisiejszych czasach. To jest mistrzostwo. Proszę Państwa, sprawdźmy sobie zdjęcia. Zdjęcia będą do pobrania w linku w opisie i zobaczmy również wideo, jak to nagrywa w cztery K sześćdziesiąt. Ten smartfon można nagrywać maksymalnie do cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. Piękny bokeh efekt, czyli mamy autofokus i autofokus jest bardzo szybki. Przejdźmy się troszeczkę. Tak jak widzimy, piękna stabilizacja. Telefoto.
sześć razy dziesięć cztery K trzydzieści. Wróćmy w stylu vlogowym. Tak to będzie wyglądało. Całkiem, całkiem fajnie. Oczywiście mikrofony wbudowane. Możemy się widzieć w przednim ekranie i to jest też równie dobrze. A co jeśli chodzi o przednią kamerę? I przednia kamera również cztery K sześćdziesiąt. Prześwietlanie, bo oczywiście jak wyjdę z kadru, pięknie skompensuje, gdyż chcę rozświetlić naszą twarz. E, proszę Państwa, bardzo szeroko, lecz bez autofokusu. Do vlogowania bardzo dobre. Z autofokusem byłoby jeszcze lepiej, ale i tak. Jeszcze raz. No właśnie, jest to dynamiczne. E, w iPhone'ach i w Samsungach jest na stałe, czyli jest gdzieś tam wypośrodkowane. A za to w iPhone'ie i w Samsungu nie będziemy mieli tak jasnej twarzy, jak w tym urządzeniu. To zależy, co chcemy. Kontynuujemy do zdjęć. Dolby Atmos głośniki? Pięknie grają. Xiaomi czy Motorola? Oba piękne, oba wspaniałe, oba różne. Lecz oba w linku w opisie. Który fajniejszy? Tego dowiemy się w następnych odcinkach. Pozdrawiam i polecam.